Cześć, witajcie serdecznie na kanale Być Kobietą. Ja nazywam się Judyta Otrębska, jestem autorką projektu Być Kobietą i jak co tydzień o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści spotykamy się na nagraniu na żywo, gdzie poruszam tematy związane z coachingiem, związane z rozwojem osobistym, z powrotem do siebie i z takimi pojęciami, które bardzo często współwystępują w procesach powrotu do siebie, odzyskiwania siebie, odzyskiwania zdrowia psychicznego i budowania swojej nowej tożsamości. Dzisiaj na tapetę wjeżdża temat dewaluacji, o którym wspominałam już w ubiegłym tygodniu. Dewaluacja i procesy dewaluacyjne, które zachodzą w relacjach, poczucie własnej wartości, budowanie zdrowej samooceny w relacjach z osobami, które stosują dewaluację, ale też budowanie swojej nowej tożsamości w oparciu o wy-, wyeliminowanie dewaluacji jako takiego mechanizmu, który stosujemy bardzo często w stosunku do samych siebie. Dewaluacja jako taka, jeżeli chodzi o pojęcie, jest to takie umniejszanie wartości bądź znaczenia lub cech kogoś. Bardzo często występuje jako mechanizm obronny w celu ochrony własnego ego lub radzenia sobie z trudnymi emocjami. Dewaluacja, czyli takie jakby umniejszenie, tak? Mówiąc takim, jakby, jakby trzeba było użyć jednego słowa, to można dewaluację porównać ze słowem umniejszenie. I dewaluacja jako taka, tak jak wspominałam wcześniej, bardzo często jest mechanizmem obronnym osób, które ją stosują i bardzo często ma za zadanie właśnie ochronić tak naprawdę psychikę tej osoby, która stosuje dewaluację. Natomiast docelowo sieje spustoszenie w psychice, w umyśle osoby, która jest dewaluowana. Dewaluację bardzo często zauważamy w, u ofiar przemocy domowej, dewaluację zauważamy u dzieci narcystycznego czy też narcystycznych rodziców. Dewaluację zauważamy również jako konsekwencję zinternalizowania w, w swoich umysłach głosu rodzica, który przekształca się w wewnętrznego krytyka, przekształca się w umniejszanie sobie i przekształca się w takie dokopywanie tak naprawdę sobie, umniejszanie swojego poczucia własnej wartości, a bardzo często nawet niezauważanie tego, niezauważanie tego, kim tak naprawdę jesteśmy, co sobą reprezentujemy, niezauważanie swoich pozytywnych cech i wyolbrzymianie tych negatywnych. Tak jak powiedziałam wcześniej, dewaluacja może być skierowana w stosunku do drugiej osoby, ale może być też skierowana w stosunku do samego siebie. Jeżeli chodzi o tą de-, tę dewaluację pierwszą, czyli tę skierowaną w stosunku do innej osoby, to tak jak powiedziałam, ona ma na celu jakby umniejszyć wartość drugiego człowieka. Jeżeli jesteś w sytuacji, w której w Twoim środowisku funkcjonuje sporo osób albo co jakiś czas w swojej rzeczywistości wchodzisz w relację z osobą, która stosuje dewaluację, bardzo często ukrytą, bo o tym za chwilę wspomnę też, o tym ukryciu, może tak być, że zmagasz się z niskim poczuciem własnej wartości, z niską samooceną, ale może też tak być, że jest to konsekwencja tego, że wychowałeś się czy wychowałaś w domu, gdzie było bardzo dużo dewaluacji, bardzo często ukrytej za komunikacją niewerbalną, ale też komunikacją werbalną. To ukrycie, o którym wspomniałam, jest o tyle ważne, że bardzo wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że podlega dewaluacji, a objawy takie jak depresja, zaburzenia lękowe czy też gorszy nastrój upatrują zupełnie w czymś innym, a nie w tym, że w ich otoczeniu bardzo długo czasami jest osoba, która właśnie tę dewaluację stosuje. Ukrytość tej dewaluacji polega na tym, że jest ona przeplatana idealizacją, czyli po pierwsze ta idealizacja ma na celu jakby zakotwiczenie w Twoim umyśle tego, żebyś, żeby trudno Ci było odejść z takiej relacji, w której ta dewaluacja występuje, ale jest to też taki mechanizm właśnie przeplatania idealizacji i dewaluacji, który występuje właśnie u osób z różnymi zaburzeniami osobowości, ale też u osób, które również zmagają się z niskim poczuciem własnej wartości. Na poziomie duchowym, jeżeli chodzi o takie bardziej duchowe pojęcia, mówi się o tym, że osoba, która ym, tak naprawdę ym, ma niskie poczucie własnej wartości i która jest takim empatą w takim sensie chęci zbawienia wszystkich i pomagania innym osobom, albo wchodzi w rolę ratownika, albo jest po prostu empatyczna, jest bardzo często gdzieś tam zaczyna znajdować się w otoczeniu osób, które mają na przykład tendencję do tego, żeby dewaluować taką osobę, ale też wysysać energię, mówiąc takim językiem bardziej już duchowym, no nie, nie wiem jak to nawet powiedzieć, bardziej chodzi mi tutaj, żebyście zrozumieli proces, tak? Czyli jeżeli znajdujesz się w sytuacji, w której co jakiś czas trafiasz na relacje, które wysysają z Ciebie energię poprzez komunikaty dewaluacyjne, poprzez też idealizowanie i dewaluowanie Twojej osoby, warto skupić się na pracy ze sobą jak zawsze i zastanowić się, co tak naprawdę taka relacja Tobie przypomina. Gdzie taką relację wcześniej miałeś czy miałaś w swoim życiu. Zajrzeć oczywiście do relacji z opiekunami czy też z rodzicem, ale skupić się maksymalnie na sobie i na pracy tu i teraz w kontekście budowania poczucia własnej wartości, budowania zdrowej samooceny i yy, tak naprawdę samopoznania, bo w momencie, kiedy my zaczynamy łapać się, jakby jeżeli te komunikaty nas zahaczają w jakimś sensie, to bardzo dobrą drogą do wyjścia z bycia niejako ofiarą takich procesów dewaluacyjnych jest samopoznanie, jest weryfik- taka autorefleksja na temat tego, co tak naprawdę nas zahacza w drugim człowieku w komunikacji takiej dewaluacyjnej, I zdystansowanie się do tego, oczywiście poprzez pracę, może to być praca terapeutyczna, praca coachingowa, budowanie świadomości, edukacja i tak dalej. Jest to potrzebne dlatego, że bardzo często jest tak, że te osoby, które w jakiś sposób Ciebie dewaluowały, umniejszały Twoje poczucie własnej wartości, one nie znikną z Twojej rzeczywistości, dopóki Ty sam, sama w jakiś sposób poprzez budowanie zdrowej samooceny i budowanie poczucia własnej wartości nie zdystansujesz się, ale w takim sensie, że nie będziesz odczuwał tak bardzo silnie w tak, takiego ucisku, którą, które powodują te komunikaty dewaluacyjne w sytuacji, kiedy właśnie zaczniesz brać odpowiedzialność za samego siebie, brać odpowiedzialność za rany, które w jakimś sensie nosisz, uzdrawiać siebie i budować swoje poczucie własnej wartości. To jest kluczowy element tego, żeby właśnie wyzwalać się z relacji idealizacyjno-dewaluacyjnych. Idealizacja i dewaluacja bardzo często występuje w związkach partnerskich, gdzie mamy do czynienia z osobą, która przykładowo, są też takie osoby, które może słuchając tego nagrania same odnajdą w sobie takie mechanizmy, bo to oczywiście działa wszystko w dwie strony i warto przyjrzeć się sobie, czy my nie stosujemy takich też komunikatów, czy w taki sposób się nie zachowujemy, ale ta idealizacja i dewaluacja jako często konsekwencja też pewnego, pewnych traumy relacyjnej z rodzicem, załóżmy, czy też rodzicami, może być później przenoszona na relacje damsko-męskie i polega to na tym, że osoba, która jest idealizowana, jest dla kogoś spełnieniem marzeń, widzi się wręcz wyolbrzymione zalety, widzi się wszystko w takich różowych okularach do tego stopnia, że obiecywane są bardzo często w takich relacji, w takiej relacji naprawdę złote góry, dochodzi do bombardowania miłością. Osoba, która podlega pod te mechanizmy jako taka, która ma właśnie deficyty uwagi, deficyty miłości w relacji z rodzicami, może być podatna na tego typu działania z uwagi na to, że ona wręcz chłonie takie komunikaty idealizacyjne. Dla niej są one takim plastrem zalepiającym na chwilę tak naprawdę niskie poczucie własnej wartości. Po procesie idealizacji nadchodzi etap dewaluacji. Etap dewaluacji bardzo często polegający na wycofaniu uwagi, który dla osoby, która jest przyzwyczajona do tego bombardowania miłością, jest niejako takim powtarzającym się schematem z dzieciństwa, ale też na nowo jątrzącą się raną odrzucenia. No i takiej dezorientacji, która zaczyna pojawiać się w sytuacji, kiedy przyzwyczajona do tego osoba, do tej idealizacji, zaczyna być dewaluowana, czyli zaczynają się pojawiać komunikaty skierowane personalnie do takiej osoby, bardzo nieuprzejme, niemiłe, wręcz takie jakby sabotujące tę osobę po czasie, kiedy na przykład ta, ta osoba, kobieta czy mężczyzna byli dla tego partnera czy partnerki wszystkim. Szok jest dosyć spory. Bardzo często taka osoba nie wie, co się dzieje i w takiej sytuacji zaczyna niejako próbować zasługiwać na miłość, zasługiwać na na uznanie i zaczyna gonić za tym partnerem czy też partnerką, jakby próbując zasłużyć na tą uwagę i próbując zrobić wszystko, żeby stan rzeczy, który zastała ta osoba na początku, wrócił do dalszego funkcjonowania, czyli żeby nadal było tak jak na początku, tak idealnie. I jeżeli masz niskie poczucie własnej wartości, jeżeli nie będziesz pracować nad sobą w moment, w, w takich momentach, żeby właśnie zostać przy sobie w tym odrzuceniu i zająć się sobą, to zaczynasz grę w tak zwane, tak zwanym kotka i myszkę, tak? Czyli gonienie i uciekanie. Procesy nieustannie związane z toksycznymi relacjami damsko-męskimi, ale oczywiście mówię tutaj o takich skrajnych już przypadkach, no bo gdzieś tam wiadomo, jesteśmy ludźmi i każdy z nas stosuje różne mechanizmy w relacji, natomiast to, co ja opisuję, dotyczy takich naprawdę relacji, wykańczających relacji, które wręcz schematycznie powtarzają procesy idealizacji i dewaluacji. Co jeszcze? Mówi się o tym, że z tak zwanym osobą, która posiada zaburzenie osobowości narcystycznej, ta dewaluacja ma na celu utrzymanie kontroli i podważanie, podważania tak naprawdę poczucia własnej wartości. Dlaczego osobie, która ma zaburzenie, zaburzenie narcystyczne, zależy na tym, albo dlaczego tak w taki sposób działa, żeby tę kontrolę utrzymać? Dzieje się to dlatego, że właśnie ta dewaluacja przeplatana idealizacją ma na celu w osobie, która ma niskie poczucie własnej wartości, bądź właśnie wchodzi w proces gonienia i no, uciekania to nie, ale gonienia, czyli próby zasługiwania na uwagę, na, na miłość. Ten proces dewaluacyjny będzie takim, takim jakby narzędziem kontroli, który będzie stosowany wtedy, żeby na przykład ukarać w jakiś sposób emocjonalny taką osobę, albo żeby sprawdzić, albo żeby po prostu w jakiś sposób stosować grę emocjonalną, zweryfikowania tego, na ile taka osoba poddaje się tej kontroli i poddaje się manipulacji. To jest bardzo niebezpieczny element gry manipulacyjnej, bardzo niebezpieczny element stosowany przez osoby, które właśnie taką taktykę stosują w relacji, ponieważ po tej dewaluacji nadchodzi również idealizacja, dlatego osoby, które są w takich relacjach, bardzo często są osobami współuzależnionymi, osobami, które zmagają się z depresją, z zaburzeniami lękowymi, które tak naprawdę powielają bardzo często schemat wyniesiony z domu, zamykają się jakby w traumie relacyjnej cały czas, cały czas powtarzają ten sam schemat i cały czas działają jakby w obszarze takim podświadomym wchodzenia w tego typu relacje. Dlatego ta praca nad poczuciem własnej wartości, ale też praca nad rozpoznaniem traumy relacyjnej, rozpoznaniem mechanizmów, w jaki wchodzimy w relacje, jest niezwykle istotna z punktu widzenia właśnie no, bezpieczeństwa tak naprawdę swojego i dobrostanu takiego psy-, psychologicznego. Jeżeli chodzi o klucz, czyli o takie elementy, które możemy stosować, żeby się wyzwalać z tego typu sytuacji, no to oczywiście, tak jak powiedziałam, nauka świadomości własnych reakcji. Im bardziej jesteśmy świadomi siebie, im bardziej jesteśmy świadomi tego, na jakich fundamentach działamy, im bardziej ta świadomość jest większa w naszym, w naszym życiu, tym bardziej jesteśmy w stanie poprzez też uważność, która jest wyeliminowana w takich relacjach, zauważyć momenty, w którym taka osoba stosuje te taktyki związane właśnie z dewalu-, z dewaluacją, celem na przykład jakby wzbudzenia w tobie pogoni za tą, za tą osobą, tak? Czyli im bardziej ta świadomość nasza większa, im bardziej wychodzimy z podświadomych procesów, na bazie których działaliśmy, tym bardziej gwarantuję Wam, że jesteście w stanie z czasem poczuć nawet, nawet nie tyle, że wiedzieć, poczuć mo- moment, w którym jakby Wasza dusza, Wasze wnętrze jest jakby poprzez tą dewaluację dotykane i moment, wyłapać też moment, w którym do tej pory biegliście w, tak jakby w, w, w swoim wnętrzu za uwagą takiej osoby, która ten proces dewaluacji stosuje. Dlaczego tak się dzieje jeszcze a propos tego biegnięcia, tak? Dzieje się tak dlatego, że te procesy są naprawdę bardzo trudne do rozpoznania w tu i teraz w sytuacji, w której taka osoba w nich funkcjonuje. I jest to bardzo trudne do zweryfikowania, ale też bardzo trudne do jakby uargumentowania, a osoby, które są poddawane procesowi dewaluacji, bardzo często wchodzą w dyskusję z osobą, która ich dewaluuje. Może to być rodzic, może to być partner czy partnerka, czyli wchodzą w komunikację z taką osobą, próbując udowodnić swoją rację. Tam bardzo często dochodzi do gaslightingu, czyli do za-, zatuszowania, zaprzeczenia w ogóle tego, temu wszystkiemu, co się dzieje. I taka osoba bardzo często pozostaje z takim chaosem emocjonalnym przez wiele miesięcy, lat czasami może tkwić w takiej relacji, co doprowadza bardzo często też do zaburzeń natury psychologicznej, do właśnie depresji czy też zaburzeń lękowych.
Przy, przy czym, co jest najgorsze, nie wiedząc tak naprawdę, że właśnie tkwi się w tego typu relacjach. Wracając do klucza jeszcze, czyli do tego klucza wyzwolenia się z takich relacji, w których ta dewaluacja jest takim fundamentem. Świadomość własnych emocji, relacji, reakcji, przepraszam, ale też praca nad samoakceptacją, koniecznie praca nad poczuciem własnej wartości, nad rozpoznaniem w sobie relacji, które mieliśmy w domu i relacji, które tworzyliśmy z rodzicem jednym czy drugim i tego, czy przypadkiem my na poziomie podświadomym nie biegniemy wewnętrznie, załóżmy, za naszym ojcem, czy na przykład nie próbujemy zasłużyć na akceptację naszej mamy. I zastąpienie tak naprawdę w procesie jakimś tam swoim głosu rodzica, który też właśnie bardzo często nas, my przyswoiliśmy jako swój, który powoduje właśnie proces dewaluacji, takiej autodewaluacji głosem własnym. To za chwilę do tego jeszcze wrócę, na czym to dokładnie polega. Nauka dostrzegania też takich odcieni szarości, czyli unikanie skrajnych ocen. To mówię tutaj o takiej autopracy, tak? Czyli jeżeli my sami widzimy w sobie, że sami stosujemy takie mechanizmy idealizacji i dewaluacji, to ta nauka dostrzegania odcieni szarości będzie powodowała, że będziemy mniej upatrywać w drugim człowieku tylko tego, kto jest idealnie dobry, ale też tego, kto jest idealnie zły. Komunikaty dewaluacyjne, przykłady dla Was. Zapisałam sobie takie komunikaty, ten temat jeszcze gdzieś tam będę poruszała dalej, więc dzisiaj tylko przykłady. Na przykład zostaw, nigdy niczego nie zrobisz dobrze albo nie robisz dobrze. Zostaw, ja zrobię to za ciebie. Albo komunikat, to nic wielkiego, każdy może to zrobić. Czyli tak naprawdę yy, zobaczcie, pod takimi słowami bardzo często, które wprost nie są czasami niczym takim bardzo złym, komunikaty, które nieustannie podważają poczucie własnej wartości. Przykład kolejny. Jesteś taka sama jak twój ojciec. Ty zawsze musisz być mądrzejsza niż ładniejsza. A ja myślałam, że jesteś taka inteligentna albo taki inteligentny, tak? Czyli w tych komunikatach bardzo często, tutaj akurat może nie było takiego przykładu, będzie jakiś komunikat pozytywny, przeplatany takim mocnym wbiciem szpilki po to, żeby właśnie Cię zdewaluować. I Twoja praca polega na tym, ma polegać na tym, żebyś Ty nauczył się, czy nauczyła wychwytywać w sobie takie komunikaty, zobaczyć, co one Tobie robią i pracować nad poczuciem własnej wartości. Każda idealizacja tak naprawdę zamienia się w dewaluację, czyli zarówno idealizacja, jak i dewaluacja do niczego dobrego nie prowadzi, ponieważ każda idealizacja, czyli jeżeli jesteś osobą podatną na manipulację i na przykład na pochwały, takie skrajne, czasami trochę takie nie do końca nie do końca może oddające fakty, to w sytuacji, w której w Twoim otoczeniu zjawi się na przykład mężczyzna, który będzie Cię idealizował, bardzo, no, prawie zawsze jest tak, że po tej idealizacji następuje dewaluacja. I oczywiście ja tutaj nie mówię absolutnie o zdrowej relacji, o komplementach i tak dalej, tylko tak jak powtarzam cały czas o takich typowo relacjach, które właśnie w swoich schematach posiadają tę idealizację i dewaluację. Idealizacja i dewaluacja bardzo często przechodzi we współuzależnienie. Dlaczego? Ponieważ osoba, która jest na przykład dewaluowana, no w zasadzie każdy mógłby z boku powiedzieć, dlaczego nie zakończy takiej relacji, tak? Prywatnej czy też zawodowej. Ale w takich relacjach, w tych, w tych dewaluacjach, ciągłości tych dewaluacji pojawiają się komunikaty idealizujące. Te komunikaty idealizujące mają na celu Cię przytrzymać, czyli jest to taki mechanizm, który ma na celu jakby zostawić w Twoim umyśle takie dobre wspomnienia, które skutecznie będą utrudniały Tobie zakończenie takiej relacji. I jeżeli nie będziesz pracować nad uważnością, jeżeli będziesz podatny, Twoja podatność na manipulację w komunikacji i też Twoje niskie poczucie własnej wartości może, mogą powodować to, że właśnie będziesz nieustannie do takich relacji wracać. Na koniec jeszcze o tej dewaluacji, takiej autodewaluacji, czyli o, takich mechani- o takim mechanizmie umniejszania sobie, o takim mechanizmie też dowalania tak naprawdę sobie, mówiąc takim językiem, no tak wprost trochę, czyli taki mechanizm, który stosujemy bardzo często, kiedy mieliśmy na przykład opiekuna czy też rodzica, który taką dewaluację stosował. I uwaga, bardzo często ten proces dewaluacyjny jest przenoszony z pokolenia na pokolenie, więc dobra wiadomość jest taka, że jeżeli zmagasz się właśnie z taką dewaluacją od strony rodzica czy też opiekuna, warto zatrzymać się nad tą myślą, że takie schematy w komunikacji były bardzo często przenoszone tak naprawdę z pokolenia na pokolenie, a Twoją rolą, jaką jedynie możesz spełnić w tym, w tej sytuacji, jest zajęcie się sobą, zaopiekowanie się sobą i praca własna właśnie w obszarze poczucia własnej wartości, w obszarze budowy samooceny i w obszarze nauki też komunikacji i mechanizmów manipulacji, które stosowane są zarówno w świecie, w relacjach takich osobistych, zawodowych, ale też w sektach, o których będę miała też niedługo przyjemność mówić. Co jeszcze? I dewaluacja, autodewaluacja, tak? Wracamy do tematu. Czyli tak, jeżeli w Twojej głowie na stałe zapisał się głos rodzica czy też opiekuna, który Ten głos przekształca się bardzo często w krytyka wewnętrznego i dewalu- umniejsza cały czas tobie, tak? Czyli możesz wchodzić w perfekcjonizm, możesz tak naprawdę nie widzieć rzeczy, które robisz, które robisz dobrze, nie bazować na swoich talentach, szukać tylko dziury w całym w sobie, krytykować siebie. Możesz czasem nawet nie zauważać, że tak naprawdę żyjesz w permanentnej autokrytyce, że y, czujesz się nieswojo, kiedy zaczynasz sama siebie chwalić, że czujesz się też, też nieswojo, kiedy zaczynasz y, właśnie więc w taki sposób y, wręcz przyjemny dla normalnego Kowalskiego chwalić siebie za swoje zasługi. To są bardzo często córki narcystycznych matek, które tak naprawdę nieustannie dążą do, do jakiegoś ideału, do, do jakiegoś zaspokojenia tak naprawdę tego wewnętrznego głosu, który jest tą krytyką, który jest tą dewaluacją. To są też bardzo często osoby, które w wyniku jakichś tam różnych sytuacji życiowych tkwią w mentalności ofiary, nie, nie potrafią na dany moment, jest im trudno wyzwolić się z tego głosu, który tak naprawdę bardzo często też jest składową depresji i zaburzeń lękowych, który wręcz powtarza cały czas takie negatywne komunikaty w naszych umysłach. Dla takiej osoby wręcz wszystko, co by nie zrobiła taka osoba, jakikolwiek wysiłek by nie poniosła, może być za mało, może być niewystarczająco, co też oczywiście powoduje zarówno wchodzenie w perfekcjonizm, w pracoholizm, ale też w różnego rodzaju zaburzenia. No dobrze, bardzo Wam dziękuję za, za dzisiejszą obecność na tym live'ie. Spotykamy się o dwudziestej pierwszej trzydzieści za tydzień. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam Was do kontaktu. Jeżeli macie przestrzeń, ochotę popracować ze mną w sesjach jeden na jeden, również zapraszam na konsultacje, ale też na sesje indywidualne, stacjonarne i online. A póki co żegnam się z Wami i do usłyszenia. Życzę owocnej pracy z poczuciem własnej wartości.